Hejo! Dzisiaj mój pierwszy odcinek. Pierwszy raz moją twarz. W sumie to trzy, drugi. Albo pierwszy. Dobra tam. Dzisiaj yy, będę nagrywać takie sobie filmiki, które będą się nazywać Twoje zadanie zostanie wykonane. Yy, ale to będzie takie w długości, a ogólnie to, be- ogólnie to będzie się nazywać, uwaga, uwaga, kaczka. W kaczce polega na tym, że zadajecie mi pytania albo wyzwanie. I ja muszę to zrobić w innym odcinku to zrobić. Zał, yy, ostatnio dostałam na moim blogu na, yy, od u, tajemniczego wielbiciela dostałam taki link. Powąchaj swojego brata buty? Baty napisał, ale co tam. No to buty. I ja nad tym dużo myślałam. Wzięłam najśmier- najbardziej śmier- śmierdzące buty mojego brata. I zgadnijcie, co się stało. Za chwilę wam pokażę, co się stanie. Takie przepocone, że oho. O, ochyda. Błe. Nie chcielibyście tego wąchać. Mówię wam. To jest tak ohydne, że śmierdzi jak stary banan, pot i dużo luzu. No, a tak poza tym. W następnym odcinku piszcie w komentarzach. Na nas- następny odcinek wy wybierzecie, o czym ma być. Dobra, pa!